Zmiany w strukturze kodu genetycznego DNA w dobie obecnej. A oto fragmenty rozmowy z dr Brendą Fox, która przedstawiła materiał dowodowy o ludzkim DNA i zmianach na poziomie komórkowym w wywiadzie udzielonym Patricia Ryś. Dr Fox prowadzi holistyczną praktykę w Centrum Avalon w Kalifornii. Dr Fox poprzez badanie krwi udowodniła, że niektórzy ludzie mają już teraz rozwinięte dodatkowo pasmo DNA. Dr Brenda Fox ma tytuł doktora w dziedzinie psychologii i neuropatii, naturopatii. Współpracuje również z telewizją Fox Network, która udowodniła, że pozaziemskie istoty odgrywają pewną znaczącą rolę w fazie rozwojowej ludzkości na Ziemi. Najbardziej znane są filmy z serii X-Files i Punkt Widzenia. Są to programy oczywiście amerykańskie. Myślę, że Państwo znacie je bardzo dobrze. Co to są za zmiany, jakie do tej pory zaszły na naszej planecie i jaki wpływ będą miały na nasze ciała? Dr Brenda Fox. Są to istotne zmiany, mówią genetycy. Przed laty w mieście Mexico City odbył się konwent genetyków z całego świata, gdzie głównym tematem były zmiany w DNA. Podlegamy zmianom ewolucyjnym, jednak dotąd nie wiemy dokładnie, w jakim kierunku się to zamanifestuje. Pytanie, jak zmienia się nasze DNA? Brenda Fox. Każdy z nas ma podwójną helisę DNA, jednak znajdujemy tworzące się dodatkowe helisy. W podwójnej helisie są dwa pasma DNA, które formują się w spirale. To moje zdanie, że stopniowo ewoluujemy do 12 helis. Ten czas rozwoju, jak się wydaje, rozpoczął się w przeciągu ostatnich 20 do 25 lat. Jest to naukowa eksplantacja, jest to mutacja naszego gatunku, przy czym efekt końcowy nie jest jeszcze dla nas znany. Zmiany nie będą podawane do wiadomości publicznej, ponieważ krąg naukowy jest zdania, że społeczeństwo mogłoby się tego wystraszyć. Ludzie będą się przemieniali na poziomie struktur komórkowych. Obecnie pracuję z trójką dzieci, które posiadają po 3 helisy DNA.
Większość ludzi czuje te zmiany i o nich wie. Wiele religii mówiło o zmianach i wiedziało o nich, lecz one przedstawiają je w innym świetle. Wiemy, że to będzie pozytywna mutacja. Chociaż może budzić obawy fizycznie, duchowo oraz może być odczuwalnie źle pojmowana. Pytanie. Czy wspomniane dzieci pokazały jakieś oznaki inności w porównaniu do innych dzieci? Brenda Fox. Te dzieci posiadają zdolność teleportowania przedmiotów w pomieszczeniu tylko poprzez koncentrację albo mogą napełnić szklankę wody tylko patrząc na nią. Są telepatami. Można by prawie wierzyć, że te dzieci posiadły anielskie lub ponadludzkie zdolności, lecz tak nie jest. Myślę, że są tym, co w następnym tysiącleciu będzie na Ziemi normalnością. Pytanie, czy myśli Pani, że my wszyscy podlegamy takim zmianom? Brenda Fox. Wydaje się, że ludzie urodzeni przed 1940 rokiem nie zdołają wytworzyć tych zdolności, lecz tylko następne pokolenia, które w tym życiu otrzymają możliwość wytworzenia kolejnej helisy. Te przemiany są najbardziej widoczne w naszych systemach immunologicznych i endokrynologicznych, które są jedną z podstaw transmutacji. Ja pracuję w dziedzinie analiz terapii immunologicznych. Niektórzy dorośli, których przebadałam, również posiadają dodatkową helisę DNA w trakcie rozwoju, a nawet kompletną. Ci ludzie przeżywają wiele znaczących zmian w świadomości oraz w ciele fizycznym. Moim zdaniem planeta Ziemia i każda żyjąca tutaj istota podwyższa swoje wibracje, ponieważ we wszechświecie wszystko jest jednością. Wiele dzieci narodzonych w ostatnim czasie ma ciało, które jest magnetycznie lżejsze. Ci z nas, którzy są starsi i wybierają przemianę, muszą przejść przez wiele przemian fizycznych. Pytanie, co powoduje zmiany fizyczne u tych, którzy urodzili się z dwoma pasmami DNA? Brenda Fox. Najprostszą drogą, aby zmienić nasze DNA, jest wirus. W efekcie wirusy nie muszą być tylko negatywne. Wirusy żywią się tylko żywą tkanką. Wirusy związane z DNA są podobne do takich wirusów jak herpes 6 albo Epstein-Barr. Zmieniają one strukturę komórkową. Retrowirus HIV nie jest wirusem DNA. Zamiast zmieniać ciało, pożera je. Większość ludzi, którzy przeszli przez ten proces, zmienia się, a wygląda to tak, że zdobywają nowy zawód, nową strukturę myślenia, przynajmniej na początku nowy styl życia. Jakkolwiek w tym okresie czasu czują się naprawdę chorzy, zmęczeni lub ogólnie beznadziejnie, Poza tym trzeba wiedzieć, że jest to wielki dar. Jest to przejściowe. Zostaje im dana szansa, żeby zmienić ciało i DNA w lżejszą, zdrowszą strukturę, jaką będzie można obserwować w następnych pokoleniach. Anioły, które będą widzialne, będą oznaką, że ewoluujemy. Tak jak ja to rozumiem, do roku 2012 ten proces się dokona. Do tego terminu mamy czas. Pytanie. Jakie inne zmiany możemy obserwować lub się ich spodziewać? Brenda. Przestaną nas męczyć choroby. Więc czyżby powód, aby nie umierać? Może będziemy zdolni przyjmować nasze nauki z radością i miłością bez cierpienia. Stary system musi odejść, jednak nie odejdzie dobrowolnie i z całą mocą będzie się bronił. Dlatego są wojny, obecny system medyczny jako sposób na uzdrowienie też już nie funkcjonuje. Również światowe rządy zawiodą. Wiele starych paradygmatów już nie może istnieć. Starają się daremnie utrzymać stary system, jednak przemiany nie dadzą się już powstrzymać. Ci z nas, którzy wybrali ten czas na swoje życie ziemskie, są pionierami nowego gatunku. To ludzka przypadłość, że niestety nie rozpoznajemy jeszcze nieba na ziemi. Jednak otrzymujemy pomoc ekstra od mistrzów i istot pozaziemskich, które są natury anielskiej. Patrząc na to z wewnętrznego punktu widzenia, kiedy patrzymy na to od wewnątrz, słuchamy swego wewnętrznego głosu, jesteśmy we współbrzmieniu z tym, co do nas przychodzi. Pytanie, jakie są negatywne skutki tych zmian? Brenda. Wraz ze zmianami komórkowymi czuje się, jakby już nas tutaj nie było. To się czuje. Można się czuć bardzo zmęczonym poprzez jakby wyczerpanie, ponieważ komórki ciała zmieniają się do nowego bytu. Jak małe dziecko, osoba dotknięta zmianami potrzebuje wiele spokoju. Duchowe zawirowanie, niezdolność do rutynowych czynności czy koncentracji są przy tym czymś normalnym, ponieważ jesteśmy programowani do czegoś większego. Bóle mogą wystąpić w całym ciele, które pojawiają się bez konkretnych powodów i to też jest normą. Wiele osób czuje się, jak gdyby były przejechane. Jeżeli w takim momencie szukacie rady w medycynie akademickiej, to najprawdopodobniej zapisuje się wam Prozac, ponieważ lekarze nie mogą zdefiniować prawdziwych przyczyn. Dla zawodów związanych z medycyną Będzie bardzo trudno, jako że ciało energetyczne nie leży w zakresie ich kompetencji. Ponieważ czakry mają powiązanie z nowym systemem endokrynologicznym, kobiety będą przechodziły przez zmiany hormonalne. Płacz pojawiający się zupełnie bez powodu, potem hormony uwalniają łzy. Wiele kobiet wcześniej wchodzi w menopauzę, gdyż wszystko przyspiesza. Mężczyźni mogą być sfrustrowani albo przemęczeni z powodu mniejszej aktywności niż wcześniej. Mężczyźni mogą to bardziej odczuwać jako wzmożenie.